Siemaneczko widzowie, z tej strony elzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko. I od razu na starcie wiem, że dużo z was pisało, to nie jest operacja, to jest karnet. Tak, wiem, że jest to karnet, już wiem. Wtedy czemu tak mówiłem na shorcie i na filmikach dwóch lub trzech? Po prostu to było nagrywane wieczorem i wiecie, po prostu operacja to było to, co mi się nasuwa, bo tak się na tą operację czekało, że w sumie tak to po prostu nazywałem. Ale w sumie tak jest to karnet. No, operacja wygląda trochę inaczej, są te misje, zadania i tak dalej, ale nie zmienia faktu, że naprawdę fajnie, że coś takiego zostało dodane do C S A i ja naprawdę się cieszę, mam nadzieję, że wy też, bo jest to jakiś nowy content, wiadomo, trochę farmienie kasy przez Valve, też tak można to nazwać, to prawda, ale no cóż, tak to wygląda. Szybkim wstępem, SkinsMonkey, strona do wymieniania swoich skinów, linka do strony oczywiście będzie w opisie, darmowe pięć dolarów wraz z kodem elzard przy wymianie, do tego strona nie wlicza tutaj ceny naklejek, więc wyjmiecie dużo przepięknych craftów, naprawdę jest tego multum, polecam sobie coś fajnego posnajpić, bo też znajdziecie coś naprawdę drogiego i można tym fajnie zarobić. Dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodzikiem dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu, przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, przy doładowaniu trzech dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolarów. Dzisiaj co robimy? Dzisiaj przeglądamy, jak zareagował rynek Steam na operacje. Operacyjka, które wleciały. Przede wszystkim, co się stało ze skrzynkami? Ogromny spadek, czy to na załamania, czy na kilowacie, czy na snów i koszmarów. Spadek był ogromny. Teraz już widzę, że lekko skrzynie odbijają. Troszkę lepiej się trzymają, zobaczcie, bo tutaj załamania spadło do dziewięćdziesięciu pięciu, pewnie nawet do dziewięćdziesięciu groszy, a aktualnie odbijają i nawet tu już jest złoty siedem, pod złoty dziesięć podchodzimy. Mam nadzieję, że trochę odbije, fajnie by było. Jednak ta cena złotówka co dziesięć już tak nie jest najgorsza jak na skrzynię, na skrzynię załamania, ale właśnie o tym wam mówiłem, że jak coś takiego się wydarzy i ogólnie skrzynie są dosyć ryzykowne teraz, bo były drogie i zobaczcie, jak już mocno spadły. Mam nadzieję, że ich nie kupowaliście, jak były na tych górkach. Oby, oby. Tak samo tu kilowat czy snów i koszmarów. No skrzynki ogromnie spadły. Ogromnie, można to powiedzieć, naprawdę duży, duży spadek. Tylko czekaj, czy takie skrzynki typu strefy chyba też troszkę, no oczywiście, że tak. Też coś spadły, zobaczcie, z czterech złotych tak naprawdę do jakichś trzech dwudziestu. No przeogromne spadki. Tak po prostu zareagowały skrzynki, teraz sobie odbijają i miejmy nadzieję, że będą odbijać jak najwyżej. I nie, żadna skrzynia nie wyleciała z puli dropów, dodając również dla ciekawskich. E, jak zareagowali agenci? Też można o tym pogadać, bo agenci tak, na początku rośli, e, też mówię na starcie, nie udało się mojego agenta sprzedać, Tros-, troszkę zbytnio gridowałem, że tak powiem, cenkę, no ale cóż, no to liczyłem się z tym, tak? Liczyłem się, żeby trochę więcej im zarobić. Pod ci po dwieście dwadzieścia się sprzedali, ja wystawiłem za dwieście trzydzieści pięć, chyba do dwieście trzydziestu to dotarło i niestety nie udało mi się go sprzedać, no ale to jest greeding, z tym się trzeba liczyć na rynku Steam. E, zobaczcie, mieliśmy tutaj tych pik właśnie cenowy, to jest przy tych innych agentach i zobaczcie, teraz mieliśmy spadek, tak naprawdę powrót do tej starej ceny, tak się w większości agentów sytuacja potoczyła, więc agenci tak tutaj wyglądają. Jeżeli chodzi o skiny, to również widziałem, że są spadki, pojawiły się spadki na skinach. E, jednak ta operacja, widzicie, wpływa na wszystko, naprawdę na wiele rzeczy. Zobaczcie, skiny sobie pospadały i naprawdę tutaj na nie jeden skin, jaki wejdziemy, pewnie będziemy widoczne mieli e, jakieś duże E, spadki, poczekajcie, niech nam załaduje pamiątkę rodzinną. To też dosyć, e, zerkniemy sobie, zobaczcie. Pyk, no spadki są, spadki są, jest to jednak, e, jak, jak czasami będę mówić, że operacja czy coś, to wybaczcie mi, po prostu mam to w głowie, że to jest operacja, nie karnet, w ogóle to też jest, jakoś tak mi się wryło w głowę, nie wiem, mam tak to wbudowane w czaszkę, że nie wiem, że bardzo mnie kusi to powtarzać. Więc czekajcie, czy my czegoś nie powiedzieliśmy? Skrzynki, no jeżeli chodzi o naklejki, to to też chyba reakcja jest bardziej ku, dołu, ku dołkowi. Tego aż tak nie sprawdzałem. trzydzieści sześć groszy, to chyba tyle na pewno nie kosztowało. O Boże, co tu się wydarzyło? Ogromne są te spadki, naprawdę ogromne. Ja nie, nie patrzyłem tak. Kopenhaga aż tak mocno nie spadła, co? Chyba że był jakiś dołek wcześniej, a już cena wróciła. Aha. No cena po prostu trochę wróciła, a dołek był nawet siedemdziesiąt osiem groszy. No właśnie. To są ogromne spadki. No ja tam nie, nie spoglądałem, no bo jednak dużo ciekawych rzeczy się działo, więc nie było na to czasu patrzeć e, i się interesowałem tym, co doda dodało tutaj Valve, e, ale no jest to naprawdę, naprawdę mocne. No, co by tutaj powiedzieć, jak... No jest to po prostu mocne, widzowie. Jest to mocne, e, ale no cóż, operacja. Znaczy operacja, karnet w sumie. Przepustka, nie wiem jak to nazywać, karnet, będę to nazywać karnet, bo w sumie tak wygodnie, jak, jak czasami po prostu powiem operację, mi wybaczcie. Więc to, to było tyle. Tak się to wygląda rynek na aktualny moment. Zapraszam do subskrybowania kanału po więcej kontentu z inwestycji. Trzymajcie się, widzowie. Cześć, cześć.